Przenosimy się do Poznania, gdzie odbyła się impreza Fale Loki Koki Diamond Show. Było to największe wydarzenie w dotychczasowej historii polskiej branży fryzjerskiej. Na scenie wyjątkowe stylizacje mieli okazję zaprezentować fryzjerzy z Polski i z zagranicy. O tym, jak fryzura ważna jest dla wizerunku, wiedzą występujący na scenie artyści.
Mam swoją ulubioną fryzjerkę. Włosy to jest mój taki mały konik. Nie ma co ukrywać, bardzo dużą uwagę przywiązuję do tego, w jakim stanie są włosy moje. Póki jeszcze je mam, to staram się o nie dbać po prostu.
Gwiazdami wydarzenia byli też styliści ze słynnej Akademii Fryzjerskiej. Z pokazem przyjechali prosto z Fashion Weeku w Londynie.
It's the first time in Poland for us, but obviously as a company, we travel around the world.
To jest nasza pierwsza wizyta w Polsce. Podróżujemy z pokazami po całym świecie.
I love Polish hairdressing, and the reason why they're here, it means that they want to learn and they want to improve themselves.
Kocham Polaków i fryzjerów. Jeden z powodów, dla których tu jestem, to chęć waszych fryzjerów do doskonalenia się w zawodzie.
O wrażenia artystyczne zadbały obok Łukasza Zagrobelnego Kayah i Margaret. Wokaliści zgodzili się zaśpiewać wspólnie na scenie.
Byłam zaskoczona, że tak fajnie wyszło. Jest świetna atmosfera. Ja Kaję uwielbiam i na Kai się wychowałam i jest ona moim wielkim autorytetem. Po prostu marzenia się spełniają.
Atrakcją wieczornego bankietu był za to specjalny występ Kai oraz uczestniczki programu Mam Talent Anny Filipowskiej. Organizatorzy Diamond Show myślami są już przy kolejnej edycji fryzjerskiego szaleństwa. A my wracamy do Warszawy.